W tej lekcji dowiecie się, jak rysować uszy. Tworzę nową warstwę i zaczynam od wyrysowania ogólnego kształtu ucha widocznego na wprost. Wykonuję to odcinkami, zostawiając wręcz ostre krawędzie. W środku rysuję charakterystyczny zawinięty kształt małżowiny. Na wyoblonej części wygląda to jak obwódka, ale nie dociągam jej do końca na dole. Grubszymi i już bardziej zdecydowanymi liniami rysuję kształt w środku. Nie jest to jeszcze zarys na czysto, a jedynie wyróżnienie najważniejszych części. Łukami podkreślam wyobloną formę tych fałd. Zmniejszam krycie tej warstwy i dodaję nową. Od razu przechodzę do szkicu na czysto, zanim zrobię kolejne warianty. Ucho może wyglądać na skomplikowane. Sprawę jednak ułatwia zapamiętanie i zrozumienie, jak wygląda jego podstawowa konstrukcja. Oczywiście uszy, jak każda inna część ciała, może mieć różny wygląd. Jednak zasada co do układu fałd jest zawsze taka sama. Opanowanie rysowania chociażby takiego prostego ujęcia jest już połową sukcesu. W szkicu na czysto również łukami zaznaczam, jak wygląda powierzchnia ucha. Robię to jednak bardzo delikatnymi kreskami. Zaznaczam ucho Ctrl-T i przenoszę w górny róg. Zatwierdzam Enter i przechodzę do kolejnego przykładu. Zaczynam od pionowej linii, którą wykonuję przy pomocy Shiftu. Te ucho będzie bardzo wąskie, a to oznacza, że widoczne bokiem, tak jakby głowa była skierowana do nas przodem.
Tu fałdki mogą być trudniejsze, bo owal ucha nie jest już taki równy. Wręcz mniej więcej po środku rysuję mocne wcięcie. Dzieje się tak, ponieważ jedna z wewnętrznych fałd mocniej odstaje, przez co główna obwódka ucha zachodzi za nią. Reszta pozostaje bez zmian. Jest to tylko bardziej zwężona wersja pierwszego ucha. Ten szkic delikatnie zmazuję gumką, zostawiając blady ślad i poprawiam szkic. Tutaj już nie widać tej najciemniejszej strefy zwanej jamą muszli, ponieważ jest zasłonięta przez mały, odstający skrawek. Teraz kształt małżowiny jest już prostszy przy liniach pomocniczych. Należy tylko dolną fałdkę nałożyć na górną. Na górze dopracowuję małżowinę z obwódką i rysuję miejsce, które przytwierdza ucho do głowy. Po wyrysowaniu wszystkich kształtów przechodzę do krótkich odcinków idących zgodnie z kształtem powierzchni małżowiny. Po oddaleniu kadru można pogrubić niektóre miejsca, dlatego w szkicu na czysto warto rysować delikatniej i cieniej zamiast grubo i topornie. Następne ucho będzie w mocnym skrócie perspektywicznym. By ułatwić sobie pracę, narysowałam bryłę, w której umieszczę ucho. Elipsami zaznaczam najważniejsze elementy małżowiny w taki sposób, by były zgodne z wyznaczoną perspektywą. Zaznaczam je lasem i skrótem Ctrl-T przybliżam do poprzednich szkiców. Zatwierdzam Enter i odznaczam Ctrl-D. Tworzę nową warstwę i na niej rysuję kształt ucha. Nie zmniejszam krycia warstwy pod spodem, ponieważ zarys wykonałam bardzo delikatnie. Ale jeśli u kogoś wyszło zbyt intensywnie, to jak najbardziej w opacity należy zmniejszyć wartość procentową. W takim skrócie perspektywicznym dół ucha będzie znacznie węższy, zaś góra powinna być większa. Taka dysproporcja sprawi, że będzie odczuwalna głębia. Należy tylko uważać na długość. To, co jest w skrócie, powinno być krótsze od zwykłego ujęcia na wprost.
Jeśli takie ucho za bardzo byłoby wydłużone, wtedy efekt perspektywy nie zostanie osiągnięty. Tym razem ucho jest w ujęciu od tyłu, dlatego dobrze jest widoczna jama muszli. Pozostałe kształty będą mocno się różnić. Duża wewnętrzna fałdka bardzo dużo przysłania i ona, jak i obwódka ucha, będą najgrubszymi elementami. Dopracowuję górę, by jak najbardziej była odczuwalna zawijająca się małżowina. Warstwę poniżej delikatnie zmazuję gumką, zostawiając tym razem niewielki ślad, ale można też bardziej zmniejszyć opacity. To, co teraz wykonuję, nadal jest szkicem na brudno, ponieważ trzeba być pewnym na 100% swojego zarysu, zanim stworzy się szkic ostateczny. To jest przykład rysowania z poszukiwaniem odpowiedniej kreski. Na kartce byłoby to problematyczne, jednak cyfrowo można sobie na to pozwolić. Tu poprawki mogą mieć nieograniczoną ilość. Szkic ten jest jednak bardziej estetyczny niż dotychczas. To dlatego taka forma jest bardziej czytelna i od razu można wyłapać błędy i umiejętnie nałożyć poprawki. Chociażby z prawej strony, poza obwódką ucha, mamy małe wybrzuszenie, które jest częścią stykającą się z głową. Biorąc pod uwagę, że patrzymy na ucho z góry, to ta część powinna być w górnej części, a nie dolnej. Kiedy zarys jest dobry, nanoszę jeszcze siatkę dla jeszcze większej pewności. Można więc przemazać gumką i wykonać szkic na czysto. Bardzo długo miałam podgląd pod bryłę w skrócie perspektywicznym, ale teraz jest już ona niepotrzebna. Szkic na czysto w tym przypadku jest już czynnością mocno nadprogramową, ponieważ poprzedni szkic był wystarczający. Nanoszę jednak bardziej dopracowane linie, by mimo wszystko szkice były tej samej jakości i żadne nie odstawało od reszty. Szrafem zaznaczam jamę, by zobrazować różnicę między tym układem a innymi ujęciami uszu. Wykańczam siatką i teraz widać, że ten szkic jest odrobinę za mały. Jest on jednak na oddzielnej warstwie, więc od razu można kliknąć skrót klawiszowy Ctrl-T i przytrzymując Shift powiększyć.
Zatwierdzam Enter. Czwarte ucho będzie również w skrócie perspektywicznym i początkowo opracowuję bryłę. Tym razem jednak będzie pod kątem, ale przodem i również widoczne z góry. Właśnie dlatego mam wyznaczone trochę więcej elips i uproszczonych kształtów. Mimo tego bardzo dużego uproszczenia już widać, że jest to kształt ucha. Przydałoby się jednak te rysunki uporządkować. Lasem zaznaczam szkic na brudno i Ctrl T przesuwam w bok. Po zatwierdzeniu Enter odznaczam Ctrl D. To samo robię z pozostałymi przykładami, ale jak widać trzeba być na odpowiedniej warstwie. Tak jest znacznie lepiej i teraz można przemazać szkic gumką i na nowej warstwie przejść do nadania kształtu, również na brudno. Jest to jednak prostszy przykład, ponieważ mając ucho widoczne pod kątem, oznacza, że jest pomiędzy pierwszym a drugim szkicem z tą różnicą, że jest w skrócie perspektywicznym. To oznacza, że pewne elementy, które normalnie idą w linii prostej, tutaj będą pod kątem. Jest to bardzo zwężona wersja i największą zmianę widać w górnej części małżowiny, którą normalnie kojarzymy z ładnym zaokrągleniem. Jednak im bardziej zmienia się kadr, tym małżowina robi się bardziej podłużna, wręcz szpiczasta i bardziej można ją wpisać w elipsę niż w koło. Linie pomocnicze pod spodem nie są już potrzebne, a więc pozostaje dopracowanie tego szkicu i wykonanie na nim siatki. Uszy są już gotowe. Zmienię tylko położenie jeszcze tego ucha, zaznaczając go Ctrl T i przesuwając w bok. Zatwierdzam Enter i odznaczam Ctrl D. Przytrzymując Shift zaznaczam wszystkie warstwy i klikam Ctrl T i ustawiam uszy tak, by były pośrodku pola roboczego. Zatwierdzam Enter. I teraz można dodać nową warstwę. Zmieniam pędzel i czas na cienie, jak w poprzednich lekcjach, w sposób schematyczny. Główne miejsce, w którym należy dodać zawsze cień, to jama muszli, ponieważ jest to wnęka oraz w górnej części ucha pod obwódką. W ten sposób jeszcze bardziej uwydatnimy powierzchnię wypukłe małżowiny. Robię to jednak bardzo bladym cieniem.
Ja mam ustawione opacity na 100% i wykonuję to czernią, ale zawsze można zmienić kolor na szary. Przy zmianie koloru bardzo ważne jest jednak, by taka warstwa była poniżej szkicu, by nie zamalować szarością po ciemnych liniach. Ewentualnie można zmniejszyć krycie, robiąc jaśniejszą plamę, a wtedy cień staje się naturalniejszy. Co ważne, cienie, które nakładam, nie mają miękkich brzegów. Wykonuję wszystko twardym pędzlem. Gdy chcę coś złagodzić bądź zmiękczyć, używam do tego miękkiej gumki. Po prostu twarde cienie mogą spotęgować bryłową formę, a w ten sposób lepiej odczuwamy poszczególne powierzchnie małżowiny. Gdy to już będzie gotowe, przejdziemy do kolejnego działu, w którym będę omawiać sylwetkę człowieka. Więc zostawiam Was z tym procesem do końca.